Cześć kochani, dzisiaj przepis na ten pyszny tort halloweenowy. Ja go zrobiłam kilka lat temu do książki Tuby Smaku i teraz jest numerem 1 na Pinterestie, jak wpiszecie Halloween Cake. Więc na Instagramie prosiliście mnie, żebym go zrobiła na kanale, więc robimy. Zapraszam! <laughs> Dzisiaj jesteśmy u mnie w kuchni, bo bardzo dobrze wiecie, że nasze studio jest w remoncie, ale też tort to wieloetapowa praca i długa praca, więc stwierdziłam, że zrobię go w domu. Prosiliście też, żebym zrobiła tort o smaku masła orzechowego i moich bananów w karmelu, no więc one są w tym torcie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać, więc wybaczcie, że w takich, wiecie, domowych waruneczkach, ale mam nadzieję, że Wam filmik przysłuży i stworzycie coś fajnego na Halloween. Pamiętajcie, że tort to wieloetapowa praca, tak jak wspominałam wcześniej. 2 dni wcześniej albo dzień wcześniej wypieczcie sobie biszkopt, on będzie bardziej stabilny, nie będzie się kruszył. Dopiero następnego dnia składacie tort, czyli dodajecie do niego kremy, masy, żelki, chrupki, wszystko co tam chcecie. I dopiero następnego dnia go dekorujecie, czyli obkładacie masą maślaną, wykładacie dekoracje. Dlaczego? Dlatego, że tort jest wtedy najbardziej stabilny, a oprócz tego przechodzi się całymi smakami, po prostu te smaki się w środku łączą. Tort wychodzi bardzo, bardzo wilgotny, bo chłonie wilgoć z wszystkiego, co dacie do środka. I ten tort będzie naprawdę przepyszny. Nie taki suchy wiór, smutny, wiecie, że zjecie pół kawałka i już macie dosyć. Tylko to będzie naprawdę wspaniały i pyszny tort. Lećcie z tym, bo jest co oglądać. Tutaj jest biszkopt. Biszkopt, macie przepis na biszkopt czekoladowy na moim kanale. Ja go wypiekłam i musimy go teraz przekroić na równe części. Pamiętajcie, że ta część, która jest płaska, czyli spód biszkoptu, będzie na górze tortu, ale to Wam jeszcze przypomnę później. A ten kawałek wykorzystajcie do jakichś cake popsów. Do przygotowania kremu potrzebujecie 250 gramów mascarpone, 400-450 gramów, tutaj mam akurat śmietankę 36%, ale możecie użyć 30, 2-3 łyżki cukru pudru i 3 takie bardziej czubate łyżki masła orzechowego. Akurat tutaj mam gładkie. Przystępujemy do miksowania. Do misy miksera wrzucamy mascarpone i śmietankę. Krem musimy teraz ubić na puszystą masę. Pod koniec będę dodawać cukier puder i pod sam koniuszek dosłownie masło orzechowe. Ci, co widzieli mój film z przepisem na krem orzechowy, dobrze wiedzą, jak go zrobić. Jeśli nie, to tutaj macie odnośnik. Lecimy!
Krem chowamy teraz do lodówki na czas przygotowywania bananów w solonym karmelu. Do przygotowania bananów w solonym karmelu potrzebujecie 100 g cukru, 50 g masła i 90 ml śmietanki kremówki. Pamiętajcie, żeby była w temperaturze pokojowej. Oraz dwa rozdrobnione banany za pomocą widelca. Takie rozciapciane, jak ja to mówię. Na patelnię wrzucam cukier. Równomiernie go rozprowadzam i podgrzewamy. Cukier pięknie nam się skarmelizował na bursztynowy kolor. Teraz dodajemy masło. Jak masło z cukrem się połączą, wlewamy śmietankę. Do karmelu dodajemy porządną szczyptę soli. Ja lubię, jakie są mocno solone. I wyłączyłam karmel z grzania. Wrzucamy banany. Solony karmel i banany to naprawdę połączenie idealne. Prosiliście mnie o tort z masłem orzechowym i z takimi bananami właśnie w solonym karmelu, więc je specjalnie dla Was zrobiłam. Banany odstawiamy teraz do wystudzenia i będziemy składać tort. Mam tutaj przygotowane nasączenie. To jest jedno espresso i woda. Wymieszałam je w proporcji mniej więcej 1 do 1. Musimy teraz nasączyć biszkopt, tak dosyć solidnie. Pamiętajcie, żeby tort składać najlepiej dzień wcześniej przed dekorowaniem. My dzisiaj robimy wszystko jednego dnia, ale tort najlepiej, gdyby poleżał całą noc w lodówce przed dekorowaniem, ponieważ wtedy wszystkie aromaty się przechodzą, wszystkie smaki się łączą. Tort jest wtedy mega wilgotny i ma najlepszy smak. Wykładamy nasze banany w karmelu. Zostawiamy rancik, żeby nie wypłynęło nam nic tutaj w trakcie szprycowania. I teraz zapinamy tort w rancie. Oczywiście możecie pominąć tą czynność, ale ja wszystkie torty składam w rancie, ponieważ tak jest wygodniej. Tort wychodzi idealnie równy. Ściskamy i zapinamy. Ja przełożyłam krem sobie do rękawa cukierniczego. Wy możecie oczywiście wykładać go za pomocą szpatuły albo łyżki. Mi jest po prostu wygodniej szprycować.
Wkładamy drugi biszkopt, solidnie go dociskamy, żeby idealnie warstwy się połączyły. I znowu nasączamy, wykładamy banany. Taki wysoki tort spokojnie wystarczy Wam na 12-13 porcji.
Chyba dla dzieci.
I teraz, tak jak Wam mówiłam wcześniej, spód biszkoptu układamy na górze, dlatego że będzie Wam się dużo lepiej wtedy tynkowało ten tort. I ten ostatni blat namaczamy, nasączamy od środka, nie od zewnątrz. I układamy. I tak samo przyciskamy. Teraz tort wstawiamy do lodówki, tak jak wspominałam wcześniej, na całą noc. My zabieramy się za dekorację. Czas na beziki duszki. Tutaj w misce mam dwa białka z jajek o rozmiarze L. To jest bardzo ważne, ponieważ do nich mam 120 gramów cukru. Jeśli używacie jajek M, dajcie 100 gramów cukru. Białka zaczynamy ubijać na pianę. Możecie też dodać szczyptę soli. Dobrze, żeby białka były w temperaturze pokojowej. I gdy białka się już ubiły, dodajemy cukier. Łyżka po łyżce. Piana pięknie ubita, beza jest lśniąca, gładka. Będziemy szprycować duszki. Tutaj mam worek cukierniczy przygotowany z okrągłą tylką. Dzięki temu będziemy w stanie wyszprycować bardzo ładne duszki i przekładamy bezę. Duszki muszą być mniejsze i większe.
I tak uformowane beziki pieczemy teraz przez godzinę w piekarniku nagrzanym do 100 stopni, tryb termoobieg. W międzyczasie, gdy beziki się pieką i suszą, ja przygotowałam krem maślany na mleku skondensowanym, który macie u mnie na kanale, bardzo dobrze go znacie. I teraz muszę go zabarwić na pomarańczowy kolor. Mam dwa rodzaje barwników, możecie użyć jakiego chcecie. Tutaj mam barwnik pomarańczowy w proszku do mas tłustych. To jest bardzo ważne, ponieważ masło jest tłuste i bardzo ciężko jest maślane masy zabarwić na taki intensywny kolor, więc możecie użyć takiego właśnie barwnika w proszku. Ewentualnie, jeśli nie macie takiego barwnika w proszku, możecie, ja na przykład nie mam pomarańczowego w żelu, więc dodaję odrobinę czerwonego w żelu i odrobinę żółtego w żelu, ponieważ połączenie czerwonego i żółtego daje nam pomarańczowy kolor. I wszystko razem musimy dokładnie teraz wymieszać. I zobaczcie, teraz mamy taki pastelowy kolor, ale masa maślana w lodówce też zmienia kolor. To znaczy, jeśli tężeje masa maślana w lodówce, to ona nabiera bardziej intensywny i ciemny kolor, a ja Wam pokażę też bardzo fajny trik. Podgrzałam odrobinę masy maślanej tak, żeby się rozpuściła i zobaczcie, co się dzieje. W miarę podgrzewania ten barwnik staje się bardziej, bardziej intensywny, więc możecie do takiej malutkiej porcji podgrzanej dodać więcej barwnika i dzięki temu zrobi się bardziej intensywny pomarańczowy i będziemy dodawać go do masy. I zobaczcie, ja dodałam więcej czerwonego barwnika, żeby kolor był bardziej intensywny i teraz całość dodaję do masy. I zobaczcie, jaki mamy piękny, pomarańczowy kolor. Jeśli chcecie uzyskać właśnie taki bardziej intensywny, dodajcie więcej czerwonego, ale musi być koniecznie połączony z żółtym, bo inaczej wyjdzie Wam różowy albo jakiś taki wyblakły, nie wiadomo jaki. A tak mamy piękną dynię. Beziki już się wysuszyły. Ja w międzyczasie rozpuściłam sobie ciemną czekoladę i dodam do niej teraz czarny barwnik, no bo musimy zrobić oczy i rozdziabione usta naszym duszkom. Mieszamy. No i robimy nasze duszki. Maczamy. Ja mam akurat pałeczki do sushi, ale możecie użyć czegoś, co będzie miało po prostu okrągły kształt.
No i w taki sposób postępujemy ze wszystkimi duszkami. Za pomocą długiego noża uwalniamy tort z rantu. Musicie robić to bardzo ostrożnie.
Tadam!
Czas na czarny, spływający drip po torcie. Ja drip przygotowywuję z gorzkiej czekolady, żeby był czarny. Dodam odrobinę też czarnego barwnika do mas czekoladowych, żeby był bardziej intensywny kolor. I ja drip z gorzkiej czekolady przygotowuję w proporcji 1 do 1, czyli tutaj mam akurat 80 gramów gorzkiej czekolady i wlewam 80 gramów śmietanki 30%. Oczywiście tą konsystencję będziemy na bieżąco sprawdzać i patrzeć, jak będzie się zachowywała. Dodaję też odrobinę czarnego barwnika i wszystko musimy podgrzać w kąpieli wodnej. I jak jest już prawie rozpuszczony, to ściągamy z grzania. Sprawdzam sobie, jak się zachowuje. No moim zdaniem jest jeszcze za gęsty, więc doleję jeszcze trochę śmietanki. Jeszcze odrobinę śmietanki, ale dosłownie troszkę. No i drip gotowy. Czas go wylać na schłodzony spód. Pamiętajcie, że drip wylewamy na bardzo, bardzo schłodzony tort. Mój już jest wygładzony po nocy w lodówce i właśnie tak na taki wylewamy drip, żeby drip się szybko ścinał. Zawsze robię próbę, ponieważ czekam, aż drip delikatnie się przestudzi, ale zawsze wykonuję tak zwaną próbę, żeby sprawdzić, jak drip będzie mi ściekał. W jaki sposób. Jak bardzo, jak bardzo intensywnie. No i czekamy. Jak jest za rzadki, to dodajcie więcej czekolady. Jeśli jest zbyt gęsty, dodajcie więcej śmietanki. Jest idealnie.
Jedne dłuższe, jedne krótsze. Dozujecie to po prostu ilością wylanego dripa. No i teraz resztę wylewamy tutaj, nie za dużo. I rozprowadzamy w miarę równomiernie. Gotowe! Przygotowałam też sobie takie ręcznie robione topery. Wycięłam po prostu z czarnego brystolu nietoperki w różnych rozmiarach, żeby to fajnie na torcie wyglądało. A to są wykałaczki. Wykałaczki pomalowane na czarno. W jaki sposób? Po prostu barwnika użyłam spożywczego, wymieszałam go z wodą i za pomocą pędzelka pomalowałam, odstawiłam do wysuszenia. No i batmanki przykleiłam do wykałaczek za pomocą taśmy klejącej. Czas na ostateczną dekorację. Ustawiamy nasze beziki, które przygotowaliśmy. Ja je będę robiła w takich, wiecie, grupkach. Tadam! Tort halloweenowy gotowy! Jeśli podobał Wam się film z tym pięknym tortem halloweenowym, dajcie łapkę w górę, wpadajcie na Instagrama, subskrybujcie kanał po więcej fajnych rzeczy. Ostatnio u Pascala też robiliśmy super tort w kształcie babeczki, takiej giga babeczki, więc wpadajcie na kanał do Pascala i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! A po więcej przepisów na tort zapraszam Was tutaj.